Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie 19 549 dolarów i 33 centy po wzroście o 1,36% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest wzrost o 2,72%. Natomiast cena Ethera wynosi 1332 dolary i 45 centów po wzroście o 1,71% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest wzrost o 4,51%. Słuchajcie, tutaj mówi się, że indeks, znaczy tak, że krypto są skorelowane z rynkami akcji, taki, że no jakby podwajają czy potrajają ruchy, które są na rynku akcji. Natomiast no wczoraj widzieliśmy znaczące wzrosty na rynkach w Stanach Zjednoczonych, natomiast tutaj widzimy po zachowaniu ceny Bitcoina i Ethera, że rosną mniej niż indeksy w Stanach. Natomiast jeżeli mieliśmy ruch spadkowy, no to albo spadały mniej więcej tak samo, albo znacznie więcej. Indeks Fear and Greed wynosi obecnie 22 punkty, wzrósł od wczoraj o 2 punkty, ale cały czas jesteśmy w obszarze ekstremalnego strachu. No i teraz tutaj mamy, zobaczcie, tutaj teraz weszliśmy na taką wyższą półkę, bo tu mieliśmy prawie przez 2 miesiące, utrzymywaliśmy się na poziomie około 10 punktów, później był znaczący wzrost i zjechaliśmy teraz na tutaj okolice 20 punktów. Czekajcie, weźmiemy sobie to na tutaj roczny czas. No i zobaczcie, tak, tutaj mieliśmy właśnie ten na 10, a teraz mamy od 31 sierpnia tutaj na poziomie 20, tak, czyli wrzesień, no i tutaj 17 czy 18 dni października, czyli już no, ponad półtorej miesiąca. Zobaczymy, jak to będzie dalej funkcjonowało. Jak tutaj przejdziemy na indeks, znaczy nie na indeks, tylko na kryptobomble, no to mamy znacząca tutaj przewaga, no praktycznie wszystkie tokeny są na zielono z nielicznymi wyjątkami. No i jeżeli chodzi o te rosnące tokeny, no to prym wiedzie Huobi token ze wzrostem o 8,9%. Na drugim miejscu jest tutaj, jeżeli dobrze widzę, Matic ze wzrostem, nie, czekajcie, tutaj na drugim miejscu jest Curve ze wzrostem 8,4%, no i na trzecim miejscu jest Maker ze wzrostem o 7,9%.
Natomiast jeżeli chodzi o tokeny spadające, no to na pierwszym miejscu jest Quantum ze spadkiem o 8,2%, na drugim miejscu jest Casper ze spadkiem o 5%, a na trzecim miejscu, czekajcie, tutaj jest ethereum Name Service ze spadkiem o 2,8%. Wczoraj wyniki swoje podawał w Stanach Bank of America, no i tutaj miał lepsze wyniki zarówno jeżeli chodzi o zyski na akcje, jak i przychody. Także pobił tutaj oczekiwania analityków, natomiast poinformował o tym, że zrobił odpisy w wysokości 898 milionów dolarów na tutaj straty związane z kredytami, no ale zaznaczył też, że widzi już pozytywne tutaj odzwierciedlenie właśnie podwyżek stóp procentowych w swoich tutaj przychodach i zyskach. Tutaj chciałbym Wam jeszcze pokazać, że w tej chwili odbywa się Launchpad na Bybicie. Tak, tu będą tokeny ESNC do odebrania. No i w tej chwili trwa snapshot, zaczął się o północy 16 października, będzie trwał do godziny 5:50 rano tej czasu polskiego w dniu 21 października. Później będzie właśnie okres dystrybucji, tak, no i później będzie przydzielone te tokeny i zacznie się notowanie, także jeżeli ktoś z Was tutaj chce z tego skorzystać, no to tutaj jest taka zasada, że trzeba posiadać albo co najmniej 50 bitów na swoim portfelu, albo 100, co najmniej 100 USDT, tak, tylko że już to się zaczęło, także jeżeli ktoś by chciał tutaj skorzystać, no to musiałby mieć trochę więcej, żeby mu średnio wyszło właśnie ponad te kwoty, no i może spróbować. Natomiast powiem Wam, że ostatni launchpad tutaj na Bybicie wypadł bardzo słabo, także no, każdy musi podjąć decyzję sam, czy tutaj chce skorzystać z launchpada, czy nie. Natomiast jedną rzeczą wartą odnotowania jest to, że Bybit regularnie, pomimo takiego rynku, tak, pomimo tej bessy, czy też rynku niedźwiedzia, cały czas systematycznie tutaj robi te launchpady. No jedne wychodzą lepiej, inne gorzej. Natomiast tutaj jest ciekawa informacja dla tych, którzy tutaj jakby grają, czy też inwestują w złotówkach. No i widzimy, że od godziny 6 rano czasu polskiego w dniu 19 października 2022 roku, czyli to już jutro, Binance doda pary handlowe, tutaj Bitcoin do złotówki, Ether do złotówki i BUSD do polskiej złotówki. Także tutaj ciekawa informacja, że będą pary tutaj do złotówki na Binance.
A teraz przechodzimy już do informacji tutaj ze świata krypto. No i widzimy, że Robert Kiyosaki woli inwestować w bitcoina niż nieruchomości. Powiedział on, że wyeliminował nieruchomości ze swoich preferencji inwestycyjnych. No i od tego czasu jest tutaj zwolennikiem kupowania bitcoina. No chociaż nie wiem, czy on jest takim zwolennikiem, bo powiedział, że będzie bitcoina kupował w okolicach 1000 dolarów. No i tutaj oczywiście oni piszą, że swego czasu Kiyosaki dorobił się majątku tutaj tak na inwestycjach w nieruchomości, natomiast on się majątku dorobił na inwestycji w pisanie książek. I teraz czekajcie, gdzie ja tu sobie zaznaczyłem. Aha, dobra, tak, on mówił, że porzucił inwestycje w nieruchomości i na piedestale stawia teraz kryptowaluty i metale szlachetne i według niego idealną inwestycją jest bitcoin, a także złoto i srebro. No i oczywiście on wydał książkę Manifest tutaj kapitalisty, tak. No i oczywiście ja myślę, że teraz częsta obecność w mediach jest również promocją tej jego książki. Natomiast tutaj powiedział swoim zwolennikom na Twitterze, że inwestowanie w nieruchomości stało się znacznie trudniejsze od 2020 roku, ponieważ wybrany rząd Stanów Zjednoczonych zamierza podnieść podatki, nałożyć kontrolę czynszów i stworzyć wiele innych przeszkód. Dodatkowo jego zdaniem częste podwyżki stóp procentowych będą w przyszłości obniżać wartość nieruchomości. To tak uważa Robert Kiyosaki. W kolejnym tutaj artykule widzimy, że Moonbeam, tak, dlaczego zyskuje na popularności sieć Moonbeam i tutaj właśnie z ich natywną kryptowalutą Glimmerem. Widzimy również, że token Glimmer tutaj ze skrótem GLMR spadł o 98% od swojego szczytu, ale sieć nadal zyskuje na popularności, natomiast obecna cena tokena jest nadal o ponad 75% wyższa od ceny ICO z zeszłego roku i ta cena na ICO wynosiła 25 centów. No i według niektórych osób kompatybilność Moonbeam z Ethereum jest niezrównana. Natomiast Moonbeam opisuje siebie jako platformę smart kontraktów dla aplikacji cross-chain, która łączy funkcjonalność Ethereum, Polkadot i nie tylko. Oznacza to, że deweloperzy mogą tworzyć własne zdecentralizowane aplikacje na Moonbeam i są one kompatybilne z Ethereum. Kolejna informacja, w zasadzie pytanie, czy blockchainowy system cyfrowej tożsamości może wkrótce zastąpić dowody osobiste w Korei Południowej. No i czytamy tutaj, że Korea Południowa planuje wykorzystać oparty na blockchainie system tożsamości cyfrowej i zastąpić istniejący system dowodów osobistych, z którym obecnie funkcjonuje świat. Cyfrowe identyfikatory w połączeniu ze smartfonami umożliwią łatwe użycie w wielu branżach. No i wiecie, jak zwykle tutaj diabeł tkwi w szczegółach, no i trzeba mieć tutaj więcej jakby informacji, no ale widać, że oni to testują takie rozwiązanie.
No ale tutaj trzeba byłoby mieć więcej informacji, żeby ocenić, czy jest to jakby pozytywna zmiana, czy też bardziej negatywna w celu tutaj właśnie kontrolowania, większego kontrolowania ludzi. Następny artykuł mówi, że tutaj mamy prognozę ceny XRP, no i tutaj Ripple, czy też, znaczy, przepraszam, nie Ripple, tylko XRP może wzrosnąć do 3,81 dolara do 2025 roku, jeśli Ripple wygra z SEC-iem. No i widzimy, że XRP i Ripple wciąż pozostają w zawieszeniu, czekając na wynik sprawy tutaj z SEC-u. I według tutaj panelu ekspertów perspektywy dla XRP są w większości dobre, natomiast Ripple twierdzi, że jeśli przegra sprawę, po prostu przeniosą się za granicę do bardziej przyjaznego kraju. I panel tutaj Findera dostarczył swoje prognozy, jeżeli chodzi o Ripple. W chwili pisania tego tekstu cena XRP wynosiła 47 centów. No i ten panel Findera to zestawienie opinii ekspertów z branży krypto, którzy często publikują prognozy cenowe dla kryptowalut. No i właśnie tutaj przeprowadzono ankietę, jeżeli chodzi o prognozę ceny XRP. No i tutaj ten panel twierdzi, że właśnie, że jeżeli Ripple wygra sprawę z SEC-iem, no to wartość XRP może osiągnąć 3,81 dolara do końca 2025 roku, a jeżeli XRP przegra sprawę sądową, no to cena może wynieść 0,98 dolara do 2025 roku. No i jeżeli cena by osiągnęła faktycznie te 0,98 dolara, no to nadal może być to wygrana z perspektywy inwestycyjnej, jeśli jesteś przygotowany na hodl, tak, jeżeli obecnie cena wynosi 47 centów, a wzrosłaby do 98 centów, no to praktycznie tutaj by był 100% czy nawet ponad 100% tutaj zwrot z inwestycji w perspektywie właśnie do 2025 roku. Kolejna informacja jest taka, że cena tutaj tokena FTX zanurkowała po wiadomości, że organy nadzoru papierów wartościowych w Teksasie prowadzą dochodzenie w sprawie giełdy FTX US i Sama Bankmana Frieda. Zgodnie z oświadczeniem złożonym przez organy nadzoru stanu Teksas, FTX US może oferować niezarejestrowane papiery wartościowe w formie przynoszących dochód rachunków rezydentom Stanów Zjednoczonych. No i tutaj widzimy na wykresie także był taki gwałtowny pik w dół, no ale teraz widzimy, że cena już tutaj odrobiła te straty z tego właśnie tutaj właśnie z tej wyprzedaży nerwowej, tak?
Następna informacja jest taka, że tutaj sieć BSV, czyli Bitcoin Satoshi Vision, cierpi na atak polegający na wydobyciu pustych bloków. No i Bitcoin SV ugrzązł po tym, jak większość mocy haszującej zaczęła wydobywać bloki, które nie zawierają żadnych transakcji. W odpowiedzi na to wydarzenie Stowarzyszenie Bitcoin skontaktowało się ze wszystkimi odpowiednimi giełdami, aby zamrozić nagrody blokowe związane z atakiem. Natomiast były prezes giganta bankowego Morgan Stanley mówi, że technologia stojąca za aktywami kryptograficznymi może zrewolucjonizować obecny system finansowy i w wywiadzie dla CNBC Squawk Box były prezes Morgan Stanley John Mack mówi, że za około 50 lat transakcje pieniężne i handel aktywami będą odbywać się cyfrowo na blockchainach, ponieważ życie staje się coraz bardziej zależne od komputerów. A w tym artykule czytamy, że obecne zachowanie ceny bitcoina jest podobne do ruchu cen z 2018 roku i tutaj analityk techniczny Matthew Hyland zwraca uwagę na wskaźnik siły względnej RSI i mówi, że trzydniowy wskaźnik RSI bitcoina wskazuje na hossę, natomiast połączenie wykresu ceny bitcoina i RSI wskazuje na ogromną presję na sprzedaż. No i tutaj ten wskaźnik RSI jest takim wskaźnikiem, który śledzi wahania cen, aby pokazać, czy waluta jest wykupiona, czy też wyprzedana. No i obecnie wskazuje na wykupienie powyżej 70, sugerując sprzedaż. Analityk ten twierdzi, że obecny ruch bitcoina jest bardzo podobny do tego z 2018 roku, podczas którego trzydniowy RSI wzrósł, a bitcoin utworzył trójkąt zniżkujący w październiku. No i ten rodzaj formacji jest oznaką ruchu niedźwiedzia, sygnalizującego zajęcie krótkiej pozycji. No i tutaj właśnie mamy porównanie, tak widzicie, że praktycznie no, taki sam trójkąt tutaj zniżkujący jest, zachowanie kursu jest tutaj też bardzo podobne. No i w 2018 roku nastąpiło wybicie w dół z tego trójkąta. No i on sugeruje, że również teraz będzie te wybicie w dół. No a tutaj widzimy, że ten RSI wskazuje tutaj na hossę, no bo ponieważ ma cały czas te wyższe dołki. Także tak tutaj ocenia ten analityk. Natomiast tutaj w ostatnim artykule, który dla Was przygotowałem, jest to, że analityk Il Capo of Crypto ma bycze nastawienie do ceny bitcoina.
Ogólnie rzecz biorąc, główny trend Bitcoina nadal pozostaje spadkowy, podczas gdy lokalne dno może wynosić około 14 tysięcy dolarów. Natomiast trend krótkoterminowy jest zwyżkowy, więc cena Bitcoina może wzrosnąć wysoko, a altcoiny tutaj mogą notować ogromne skoki, które jednak nie będą trwały długo. No to oczywiście te wyskoki na niektórych altcoinach widzimy cały czas. No a tutaj on pokazuje właśnie też porównanie, że teraz tutaj no, może nastąpić właśnie wzrost, tak, a później spadek do 14 tysięcy. Także tutaj większość analityków przewiduje jednak tutaj znaczące spadki właśnie w okolice tutaj tych 14 tysięcy dolarów. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania Wam dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!